Hej, hej, witajcie drogie baranki, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na horoskop od 1 do 10 marca 2022. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, bo to jest horoskop ogólny, niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie się zapoznać z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz i w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeśli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i musicie przejść do innej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju lub innego kontynentu, musicie sobie ten czas przeliczyć. Ja Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo od tego zależy kolejność nagrywania horoskopów. Osoby, które mnie oglądają, a jeszcze nie subskrybowały kanału, gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie wcisnąć suba i dzwona, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Słuchajcie, chwilowo też była wyłączona strona na blogu, nie wiem dlaczego. Ostatnio YouTube i Facebook robi mi niespodzianki, ale już wszystko jest uruchomione, także możecie się zapisywać. Dobrze, zatem zobaczmy, co będzie się działo w finansach od 1 do 10 marca u baranków. Drogie baranki, celebracja, świętowanie, ale tutaj jest 7 mieczy. Uwaga na złodziei, uwaga na oszustów, bo osoby mogą Wam, no nie wiem, podczas imprezy czy ogólnie w pracy podłożyć świnię, <laughs> że tak powiem. Mogą Wam czegoś zazdrościć. Ale również 7 mieczy to może mówić karta o Waszej przebiegłości, żebyście wiedzieli, jak wykorzystać swój czas, bo też jest król buław, to może być Wasza energia, tak? Więc tutaj też taka informacja. Karta dwóch monet może mówić o dwóch źródłach dochodu, tak? Że tutaj możecie mieć dwa miejsca, gdzie możecie mieć dochód, ale no, dla mnie te 7 mieczy to zawsze jest taka przestroga. Uważajcie, tak? Bądźcie ostrożni. Zobaczymy, jeszcze dociągnę karty, zobaczymy, co one nam następne karty powiedzą. Jest as buław, czyli nowe działanie. Może dostaniecie nową ofertę, tak? Cesarz, no to ewidentnie wasza energia tutaj ognista. No zobaczmy, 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 co tutaj się będzie działo.
No, z tego co widzę, no to raczej będzie się działo dobrze, żeby to zadowolić wasze potrzeby czy rodziny. To tutaj będzie ogólnie bardzo fajnie. Być może będziecie załatwiać jakieś sprawy urzędowe, dokumenty związane z domem, kupnem nowego domu. No więc dużo formalności, tak? Więc tutaj też w związku z tym może być taka sytuacja, ale również może będziecie działać, jeśli chodzi o drugie źródło dochodu, może będziecie zakładać swoją działalność gospodarczą, może będziecie szukali miejsca, gdzie otworzyć siedzibę i tak dalej. No i tutaj jest mnóstwo załatwiania, tak? Ale bardzo dobre karty, słuchajcie, więc przebiegłość, cwaniactwo Wam tutaj towarzyszy, ale nie dajcie się też oszukać, tak? Czyli bądźcie ostrożni. Nie należy każdemu ufać. Dobra, zobaczmy, co w uczuciach i miłości dla baranków od 1 do 10 marca 2022. Już patrzymy, co tutaj dla Was, kochani. Szykuje się wyjazd. No jest tutaj miłość, tak? Miłość, albo osoba do Was przyjedzie, albo Wy do niej. I tutaj jest taka transformacja, troszeczkę, albo też wasza połowa może gdzieś wyjechać, tak? Też może być tak, że może być chwilowa separacja i tutaj będziecie czuli zubożenie, jeśli chodzi o uczucia, o miłość, będziecie się czuli samotni. Ale to tak jakby też, jeśli chodzi o ten związek, tutaj potrzeba transformacji, ewidentnie. Może tutaj chodzić też o miłość własną, tak? Do własnego wewnętrznego dziecka. I wiele musicie przerobić i przetransformować. No martwi mnie te 5 monet. Zobaczymy, co tutaj będzie. No gdzieś powiało chłodem po prostu. No i z tego powodu też rozmyślacie, tak? Rozmyślacie tutaj, co zrobić, ale jest as buław, czyli znowu karty mówią, żeby działać, żeby nie stać w miejscu, tylko działać w kierunku swoich marzeń. Tylko też tak jakby nie bujajcie za dużo w obłokach. No słuchajcie, jest drugi raz królowa kielichów. Więc jeżeli tutaj kogoś chcecie zdobyć, to po prostu działajcie w tym kierunku. No, być może będziecie też wybierać między tym wyjazdem a kimś. Może ta osoba też będzie wybierała między wami a wyjazdem. No tutaj jest dokonywanie wyboru, tak? Ale słuchajcie, to co się będzie działo, to jest wam przeznaczone. To jest wam osoba przeznaczona. Wy tak jakby nie będziecie się spieszyć. Wam nie jest spieszno do związku. Bardziej jesteście chętni na romans lub ta druga osoba, tak? Więc uczucia są, ja nie powiem, że są, ale tak jakby wy nie widzicie tego związku, że tak jakby z tej mąki chleba nie będzie. Tak to widzę. Więc <laughs> no, są tu osoby trzy, czyli prawdopodobnie jesteście albo jesteście w romansie, gdzie są trzy osoby, albo coś wam przeszkadza w tym, by zbudować nowy związek, fajny związek. Może to być odległość, może to być podróż po prostu. No coś jest na rzeczy, tak? Coś tutaj przeszkadza. No więc przemyślcie, zróbcie sobie casting. Jeżeli faktycznie macie więcej osób do wyboru, no to po prostu spotykajcie się. Nikt nie musi od razu wchodzić w związek, ale może się spotykać i po prostu wtedy dokonacie wyboru. Więc no, ogromna transformacja jest Wam potrzebna i tutaj przemiana, więc coś jest na rzeczy. Zobaczymy, co nam powiedzą karty Lenormand. Może one tutaj więcej wyjaśnią w uczuciach, miłości, w energiach ogólnych, czy pracy, czy również zdrowiu. Zobaczymy, co one chcą tutaj nam powiedzieć dla baranków od 1 do 10 marca 2022. Już patrzymy. No znowu jest podróż, kochani, czyli coś jest na rzeczy ewidentnie. No i znowu się pokazuje transformacja. Być może coś się może skończyć przez podróż, tak? Czyli tutaj może się zakończyć związek po prostu, no bo nie widzicie się jako rodzina, czy jako związek, żeby był związek na odległość, tak? No i jest krótkie cięcie, tak? Albo zbieranie plonów. Zaraz zobaczymy, co tutaj to tnie. No tnie związek. Tnie umowy, tnie relacje, tak? Więc tutaj prawdopodobnie będzie wyjazd, który spowoduje rozpad związku u niektórych. No nie są to łatwe energie, ale też to może być niekoniecznie umowa, jeśli chodzi o związek, to może być również umowa o pracę, tak? Czyli tutaj też może się przedstawiać taka informacja, więc Może chcecie odmienić swoje życie, założyć rodzinę i dlatego przerywacie umowę związaną z pracą, dlatego, że chcecie transformacji, przemiany. No tu historii może być wiele, więc każdy ma swoją historię, każdy tutaj może mieć coś innego. Więc tak to wygląda, moi kochani. Zobaczymy teraz, co nam powiedzą karty rady dla baranka od 1 do 10 marca 2022. Słuchajcie, karty mi poleciały, ale zbyt dużo <laughs> i to są karty rady, więc też nie ma sensu ich czytać aż tyle. Więc jeszcze raz je przetasuję i zobaczymy. Uświadom sobie, co jest dla Ciebie najważniejsze. Kiedy wiesz, co jest istotne, mówienie nie staje się łatwiejsze. Czyli ustal dla siebie priorytety, że Ty jesteś najważniejszy, drogi baranku, i wtedy no, będziesz stawiał warunki, tak? Masz prawo do tego, żeby stawiać warunki. No i zobaczymy drugą kartę rady dla baranka. Dziękuj za dobro i pomnażaj je, tak? Czyli bądź wdzięczny za to, co już masz, co osiągnąłeś i za każdy dzień, co Cię spotkało. I rozdawaj, karm tą energią innych również. Kochani, ja Wam dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanej dekady miesiąca. Jeszcze dekady. Nie wiem, nie umiem Wam powiedzieć, czy będę nagrywać tygodniówki, bo jeszcze się nie rozstrzygnęło. W każdym bądź razie ja Wam życzę dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń, wszystkiego, wszystkiego najlepszego tego, co sobie życzycie, dużo zdrowia. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Ściskam Was cieplutko. Buziole, papa, do następnego razu.